Dzień dobry moi drodzy, witam się z Wami 2 dni po obronie. Także dosyć szalony czas. I znaczy generalnie był szalony czas, bo nagrywałam, mam wrażenie, lata temu. Ale tak, dzisiaj się odzywam po obronie, bo mam wolny weekend i wolną niedzielę i mogę robić wszystko powoli. <laughs> Także to wszystko się złożyło na to, że pomyślałam, że zacznę nagrywać tego vloga. Nie wiem, kiedy go skończę nagrywać, bo chciałabym też <clears throat> w najbliższym czasie zabrać Was na zakupy takie dekoracyjno-jesienne i właśnie zmienić troszeczkę aranżację tutaj u nas na kawalerce. Natomiast nie wiem, czy jest sens robić zmianę dekoracji na jesienne, skoro zaraz będzie zima. No ale muszę to jeszcze przemyśleć. Ale jest za to przepiękny, przepiękny dzień, przepiękna słoneczna jesień, także chce się żyć, działać. Ale tak, dobra, zacznę od pielęgnacji takiej naprawdę szybkiej, dlatego że przed chwilą wstałam, to nie mam jeszcze makijażu i raczej nie będę go nakładać, ponieważ chciałabym iść pobiegać. Nie biegam często, wręcz bym powiedziała, że biegam rzadko, a bardzo lubię to robić i po prostu no, mam za małą motywację. Jestem wkurzona na siebie bardzo często, że bieganie daje mi tyle pozytywnej energii i poprawia mi samopoczucie, a jednocześnie dalej nie robię tego. Więc zabieram Was do kuchni i idziemy jeść śniadanie. No, macie możliwość zobaczenia porannego bakłażana. I dzisiaj będzie owsianka, niespodzianka, owsianka z jagodami mrożonymi i z bananem. I coś tam jeszcze dodam, pewnie jakąś właśnie granolę, żeby było chrupko. Znalazłam jeszcze śliwki w lodówce, więc pomyślałam, że do tej owsianki naprawdę będą pasować. A poza tym muszę je zużyć, więc myję te 3 śliweczki i wrzucam do garnka razem z owsianką. Oczywiście je pokroję najpierw na mniejsze części. No, także ja tak chodzę, szukam idealnego kadru, żeby nie było <laughs> bałaganu, a i tak jest to za mała powierzchnia, żeby tego nie pokazywać. Dobra, idę robić kawkę. Jakiż to jest piękny widok, moi drodzy. No i mamy tutaj tą owsiankę jagodowo-śliwkową z bananem. Może nie wygląda za pięknie, ale smakuje super. A tutaj jest no, granola, jakieś takie płatki, które muszą być chrupiące. To jest dla mnie ważne, że to coś, co dodaję na koniec do owsianki, musi być właśnie chrupiące. Czyli to może być granola, to mogą być jakieś płatki. Tutaj akurat takie coś z Sante.
Bez dodatku cukrów. Ja zauważyłam, że już od około 5 lat sprawdzam zawartość właśnie cukrów. Tutaj na odwrocie, na tej rozpisce. No i biorę zazwyczaj w sklepie ten, który ma tych cukrów dodanych najmniej. Wiecie co, pomyślałam, że jeszcze sobie nałożę taki krem BB, bo zdam sobie sprawę, że muszę iść do Biedronki. To raz, a dwa, pójdę po prostu od razu po bieganiu, a dwa, mam krem BB, którego nie lubię i który chcę zużyć. I wydaje mi się, że to będzie po prostu dobry pretekst właśnie, żeby go jakoś zużyć. I to jest krem z Paese, krem DD. No jakoś mi nie przypadł, kurczę. Nie spasował mi. Zostawia w ogóle smugi. Nie podoba mi się jego wykończenie. Nie mówiąc o trwałości, która jest totalnie znikoma. Oczywiście na kamerze ten krem BB wygląda nawet spoko, pomijając fakt, że jest trochę za jasny, ale nie podoba mi się. Coś ma w sobie takiego, że mi się nie podoba. Także na taką okazję myślę, że będzie spoko. Dobra, lecę. Mamy tutaj pod blokiem taki fajny park i ostatnio sprawdziłam, że taki spacer wzdłuż całej długości tego parku w jedną stronę to jest 1 km, więc obliczyłam <laughs> sobie, przekalkulowałam, że mniej więcej jak zrobię dwa okrążenia, to będzie 4 km, plus jeszcze jakieś tam schodki, no tak mniej więcej półgodzinny trening. Wspaniały widok na blokowisko. No niestety <laughs> takie mamy osiedle. Niestety, niestety, bo jest naprawdę bardzo zadbane i spokojne, także to jest akurat plus. No oczywiście moje zdolności florystyczne, prawda? Okej, jestem już z powrotem, jakąś godzinę później. Powiem Wam, że jestem dumna z siebie, że się tak zmuszam <laughs> czasami do tego ruchu, a jednocześnie zawiedziona sobą, że nie robię tego częściej, mając świadomość, jak bardzo mi to poprawia samopoczucie. No ale cóż, tak to jest i muszę po prostu częściej się zmuszać. <laughs> Pokażę Wam super, super produkty takie właśnie do pod prysznic, które mi się naprawdę sprawdzają i świetny peeling właśnie do twarzy, który no nie spodziewałam się, że będzie taki dobry. Także pokazuję Wam, a potem zabieram się za samo opalanie. Tutaj mamy peeling do ciała z Perfekty. Bardzo lubię właśnie cukrowe peelingi, Generalnie cukrowe i solne są bardzo dobre, bo nie mają tych mikrocząstek plastiku, które są totalnie nieekologiczne. A natomiast wolę ten cukrowy, bo solny trochę podrażnia moją skórę. Ten z Perfekty akurat pachnie bardzo orzeźwiająco, także polecam. No i ten cukier się rozpuszcza, więc fajnie, nie trzeba potem tego zmywać z ciała i tak dalej. Jeśli chodzi o twarz, to bardzo serdecznie Wam polecam ten peeling. Ja go kupiłam w ogóle w Auchan i no serio, jest to galaretka, <laughs> moi drodzy. Ja się bałam, że to będzie taka konsystencja zbyt drażniąca na skórę, zbyt intensywna, a to jest taka galaretka bardzo delikatna. Jednocześnie to pachnie w ogóle tak smacznie, taką porzeczką, trochę poziomką, no coś niesamowitego i naprawdę fajnie oczyszcza tą skórę. Następna rzecz to jest żel pod prysznic. Bardzo fajny, delikatny przede wszystkim, dlatego ja go lubię, bo jest tutaj aloes. No i ma zapach winogrona. Ja uwielbiam ten zapach, jeżeli Wy też lubicie zapach winogrona, jeżeli Was pobudza, to bardzo serdecznie polecam. No i taka polecajka, golarka. Bardzo Wam polecam tą golarkę, ona jest z Isany i ma wymienne te główki. I co ważne, te główki nie wyskakują podczas depilacji. Samoopalacz nałożony, teraz sobie w nim pochodzę jakieś 4 godziny do momentu, aż Paweł wróci z pracy, bo wtedy już zbieramy się, no wychodzimy do znajomych. Także teraz zabieram się za ogarnianie kuchni, bo jest tam Armagedon, a później sobie trochę pomontuję, żeby ten dzień był jakkolwiek produktywny. Później wybieramy się do mojej przyjaciółki z okazji urodzin, dać jej prezent, złożyć życzenia, także pokażę Wam szybciutko, co tutaj dla niej ogarnęłam. Co prawda nie jest to typowa impreza urodzinowa, ona w ogóle powiedziała, że ma być absolutnie żadnych prezentów, ale ja myślę, że to jest miłe, no że po prostu cokolwiek, z czymkolwiek przyjdziemy. Więc oczywiście kwiatki, ja zaraz z nimi zrobię coś, żeby wyglądały bardziej estetycznie. Na pewno muszę poobcinać kolce tutaj, dam jakąś wstążkę, takie jesienne, fajne różyczki. Winko, ponieważ jest to must. Ja też bardzo lubię dostawać wino i kwiaty. Absolutnie się nie zgadzam z tym, że to jest jakiś przeżytek. Bardzo lubię. Czekoladka.
Na ciężki wieczór. Maseczka do twarzy, też must każdej kobitki, nie tylko kobitki. Dwa takie szoty witaminowe, jeden odporność, drugi energia. No bo ona też ostatnio była trochę przeziębiona, źle się czuła, więc myślę, że takie będzie trafione i przydatne. Jeszcze jedna maseczka. I co jeszcze? I taka świeczka. Bardzo elegancko wygląda. Myślę, że będzie pasować do jej mieszkania, bo właśnie ma takie mieszkanie typowo fancy, więc myślę, że się taka, jak to się mówi? Wisienka na torcie. O. Jest już późno, dlatego wszystko jest w ogóle w okropnych kolorach, w okropnym świetle i ten makijaż też nie wygląda zbyt korzystnie tutaj na tych przebitkach, więc ja go nagram osobno w innym vlożku, po prostu pokażę Wam, jakich produktów użyłam i pokażę Wam krok po kroku, jak to wygląda, bo teraz nie wygląda to za ciekawie. Ogarniam bukiet kwiatów i będę lecieć, także teraz już się żegnam i pokazuję Wam, jak ogarniam te róże. Cześć, dzień dobry, witam Was w kolejnym dniu. Dzisiaj przyjechała do mnie moja siostra, więc witam Was wspólnym śniadankiem. Śniadankiem po królewsku, czyli placuszki bananowe, jogurty, dżemy i oczywiście kawka. Także my się zabieramy za śniadanie, później przywitamy się z Wami, opowiemy, co będziemy dzisiaj robić, a po śniadaniu czas na makijaż. Jeśli chodzi o mój makijaż na dzisiaj, to wybieram podkład Essence 24 godziny, coś takiego. Jest to u mnie nowość, ale bardzo mi się sprawdza. Kupiłam go z polecenia Ewy Kosmetyczny Koktajl i wzięłam taki odcień troszeczkę ciemniejszy, bo jak wczoraj mogliście zobaczyć, nałożyłam sobie samoopalacz, więc myślę, że będzie idealnie. Korektor to Eveline, no i bronzer My Secret. Nakładam troszeczkę.
Tak na szybko ogarniam trochę włosy. Nałożyłam też w międzyczasie róż. I co jeszcze? I rzęsy. I na sam koniec rzęsy, tusz do rzęs to oczywiście Eveline, ja uwielbiam te tusze. Jeśli chodzi o cień, to będzie to jeden cień, pigment taki różowawy właśnie od Wibo, to jest paleta we współpracy ze Stysiem. Pomadka na usta, jakaś taka wyrazista i to wszystko.
Ile tu masz rzeczy?
<laughs> To się nagrało.
A, sorry.
<laughs> Ile tu masz rzeczy. Moja sis, która do mnie przyjechała. Tak w ogóle to dzień dobry, witam Was w kolejnym dniu tego vlożka, bo ogólnie to nagrywam vlożka z urywków kilku dniów, wiesz? Ponieważ, tak, mówię to do Ciebie, że nagrywam vlożka z kilku dni, ponieważ nasze życie jest zbyt nudne, żeby nagrać vlożka z jednego dnia.
Do mnie to mówisz? A mogę tam?
Możesz tą torebkę, bardzo ładna jest. No, także przyjechała do mnie moja brand manager i idziemy, wczoraj sobie posiedziałyśmy troszkę, a teraz się zbieramy na mały shopping, a później idziemy do Natalii na fryzurę ślubną, ale Wam jej nie pokażę, ponieważ to jest top secret. A później idziemy coś zjeść. No, także mamy bardzo fajny dzionek. Wystroiłyśmy się i idziemy na miasto. My beautiful sis. <laughs> Pomachaj jak królowa angielska. <laughs> Idziemy na shopping, jesteśmy coraz bliżej, ale nie mamy za dużo czasu.
Nie wiem.
Więc wydaje mi się, że pójdziemy sobie na shopping, a potem do Natalii, a potem jeszcze ewentualnie wrócimy dla na shopping.
No, w sumie nie wiem, ile czasu zajmie Natalii ta fryzura, ale myślę, że jak mamy 2,5 godziny, to spokojnie wcześniej się wyrobi.
No, też tak myślę.
Jeszcze zdążymy do solariska. Ja już będę wtedy piękna.
Ponieważ Sis będzie szukać sobie kurtki, a ja będę szukać jeszcze taki wstęp na rozeznanie, tylko zrobimy sukienki dla mnie jako świadkowa.
Czas.
Dobrze.
Jakie masz? Masz tutaj tę promkę z grafiką.
No i nie będę tu wchodzić.
I jest Reserve?
O właśnie, czyli tu masz i mojito i reserve. To gdzie chcemy?
Dobra, to chodźmy do Reserve.
Nie wiem sama.
I w tej, i w tej wyglądasz fajnie, tylko w tej bardziej rockowo, mówię ci.
Możesz oznaczyć manifakturę.
Nie mogą się... O, tutaj dopiero są widoczne. Chyba są widoczne, nie wiem. Not sure. Nie. Widzimy się ostatni raz dzisiaj, ponieważ Ola będzie top secret, ponieważ będzie już w fryzurze ślubnej. Prawda. Więc idziemy do Natalii już. Natalia będzie nas czesać na wesele. Nogi cię bolą już od tych obcasów?
Nine. Wszystko jest dobrze.
Everything is fine. No, także zostawiam Olę w dobrych rękach. U Natalii będzie cud, miód, malina. Tak w ogóle to historia jest taka, że ja Natalię, czyli moją stylistkę włosów, poznałam przez przypadek. Poszłam do niej po prostu do salonu jakoś 5 lat temu, <laughs> 4 lata temu. I byłam zachwycona i chodzę teraz tylko i wyłącznie do niej. I ona też będzie mnie czesała na mój ślub i Olę czesała właśnie na jej ślub, dlatego Ola specjalnie przyjechała tutaj do Opola. Po pierwsze, żeby mnie odwiedzić, a po drugie, żeby zrobić sobie właśnie ślubną fryzurę próbną, bo do wesela jest jeszcze troszkę czasu. No, także tak działają tam. A ja muszę na chwilkę podejść do Rossmanna i zaraz do nich wrócę i coś Wam jeszcze pokażę.
Tak naprawdę tak by chciał już pogadać i chciałby tak bardzo odpowiedzieć coś, że
Czekaj, idę do niego.
To ciocia filmuje?
Tak.
No proszę.
Jejusiu,
Będziesz na filmie gwiazdorze?
On będzie influencerem już od po prostu od pierwszego roku życia. Witam Was ponownie już w kolejnym dniu. Dzisiaj Ola już wraca, wyjeżdża, także spędzamy sobie wspólnie poranek. Piękny poranek, bardzo słoneczny na balkonie. Mogliście zobaczyć, że wczoraj Ola przeżyła makijaż i fryzurę próbną, ślubną. Wszystko poszło po naszej myśli, także jesteśmy mega zadowolone. Dzień dobry w kolejnym dniu tego vlożka. Wydaje mi się, że to będzie już ostatni dzień, bo film ma już jakieś 20 minut, więc myślę, że wystarczy Wam <laughs> oglądania. Ale pomyślałam, że na koniec pokażę Wam moje zamówienie, bardzo duże zamówienie z Minty, bo zazwyczaj tak jest, że właśnie jak zamawiam, to już wszystko, czego potrzebuję, potem na bieżąco zużywam i znowu zamawiam wszystko naraz, żeby na bieżąco mieć święty spokój. I zamówiłam rzeczy zarówno do twarzy, do pielęgnacji, jak i do włosów i jeden podkład bardzo fajny. Także nurkuję w tym zamówieniu i Wam pokazuję. To są właśnie rzeczy z Minty. Ja zazwyczaj zamawiam albo z Minty Shopu, albo z Ezebry, albo z Cocolity. Te drogerie jakoś tak są mi zawsze po drodze. Jeśli chodzi o włosy, to tutaj jest taka mgiełka termoochronna i ja zawsze przed jakąś stylizacją włosów stosuję taką mgiełkę. Peeling do skóry głowy zauważyłam, że bardzo, bardzo dobrze wpływa na moje włosy. Właśnie odpowiednia pielęgnacja skóry głowy i to, że robię sobie peeling systematycznie, no jest dla mnie bardzo pomocny. I akurat pierwszy raz zamówiłam ten peeling z Neboa i jest w porządku, ale zostawia takie mikrogranulki, które ciężko jest zmyć, więc nie jestem przekonana do tego peelingu jeszcze. To jest maska do włosów od babuszki Agafi i generalnie te maski bardzo dobrze mi służą na włosy. Ja Wam polecałam na Instagramie maskę drożdżową z tej firmy, więc wydaje mi się, że ta maska też mi się bardzo sprawdzi. I jeszcze maska jakaś taka Fanola, made in Italy, nie wiem, zamówiłam na spróbę. Zamówiłam dwie maski, bo na moje włosy zużywam tony, dosłownie tony masek, bardzo szybko zużywam, więc są mi potrzebne.
I to wszystko, jeśli chodzi o pielęgnację włosów, czyli peeling do skóry głowy i maski. Więc będę testować i na pewno dam Wam znać właśnie na Instagramie. A teraz twarz. To jest produkt, o którym słyszałam już od bardzo dawna. Polecają go zarówno blogerki kosmetyczne, jak i panie kosmetolożki. To jest masełko do demakijażu z Bandi. Generalnie temat demakijażu dwuetapowego, takiego oleistego, nie jest mi obcy. Ja na co dzień w ogóle stosuję olejki do mycia twarzy. I już zaczęłam stosować to masełko z Bandi i powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona, bo ma bardzo taki uniwersalny i delikatny skład. No i ja uwielbiam stosować właśnie oczyszczanie dwuetapowe, więc jeśli też Was to interesuje ten temat, to polecam sobie spróbować. Zresztą bardzo lubię Bandi. Lynia to jest kolejna marka kosmetyczna, którą uwielbiam. I wszelkie ich kremy na mnie działają po prostu cuda. Teraz sobie zamówiłam taki krem łagodzący, bo zamierzam wprowadzić do pielęgnacji retinol, zamierzam wprowadzić znowu kwas, więc potrzebny jest mi krem na noc, który naprawdę będzie mega nawilżał tą skórę. I właśnie postawiłam na taki krem łagodzący. Używałam go już kilka razy i bomba. Właśnie robi taką fajną kołderkę, tak fajnie otula tą skórę i tak jak nazwa wskazuje, jest naprawdę łagodzący. Także to jest kolejna rzecz, którą mogę Wam z czystym sercem polecić. I jeśli chodzi o oczyszczanie twarzy, o demakijaż, to jeśli ja stosuję taki produkt oleisty, to zaraz później sobie go emulguję na skórze jakimś żelem, czyli zmywam ten produkt właśnie takim żelem. Nie zależy mi specjalnie, żeby to był jakiś żel nie wiadomo jaki. Nie może być drażniący, musi mieć delikatny i prosty skład. I powiem Wam, że to jest dla mnie ideał, ponieważ ten żel kosztował 15 zł, a ma w składzie same proste, naturalne składniki. Więc bardzo fajny produkt Fitomed żel do cery suchej i to użyłam zaraz po tym masełku. Kwas hialuronowy też dla wizażystki to jest must have. Jeżeli malujecie, to bardzo, bardzo serdecznie polecam właśnie do stosowania pod makijaż, pod serum. Jedna pompka, nie więcej. Tutaj akurat zamówiłam kwas hialuronowy trójcząsteczkowy, 3%. Bardzo, bardzo dobrze mi się sprawdzał, zarówno na klientkach, jak i na mnie. Też zamówiłam i też już wypróbowałam. Kwas salicylowy, słuchajcie, ja słyszałam, że na zaskórniki kwas salicylowy działa cuda. Jeszcze nie zdążyłam przetestować, ale ja na swoją skórę testowałam wszystkiego, oprócz właśnie kwasu salicylowego. A słyszałam, że kwas salicylowy jest najlepszy na zaskórniki, więc nie wiem, ale przetestuję tą maseczkę z Nacomi i dam Wam znać na pewno na Instagramie. I teraz już przechodzimy ostatnie trzy produkty. Tutaj jest taka maska z Bielendy. To jest maska z czerwoną glinką, przepraszam, z różową glinką. I też różowa glinka na moją skórę działa bardzo dobrze. Generalnie różowa glinka ma takie właściwości kojące, więc jeżeli macie skórę właśnie wrażliwą, to bardzo, bardzo polecam się zaprzyjaźnić z różową glinką.
I dwa ostatnie produkty, już bardziej takie kosmetyczne. Ten nie polecam, ten polecam. Ten krem wzięłam typowo pod makijaż na klientki. Krem z Mii Secret Glow. I kurczę, ma w ogóle jakiś taki dziwny brokat w składzie. Nie powoduje, że skóra wygląda na taką lśniącą z natury, tylko daje takie właśnie drobinki brokatu, co mi się nie podoba. Chyba że właśnie jesteście zwolenniczkami takiego efektu, to spoko, spróbujcie. A ten produkt z kolei bardzo dobrze mi się sprawdził i to jest taki niby krem BB, trochę podkład rozświetlający i firma to jest AA. Ma piękne wykończenie naturalne na skórze i wygląda bardzo naturalnie, także też polecam. Dobra, słuchajcie, się nagadałam. To są już wszystkie produkty z mojego zamówienia i tak jak mówiłam, zapraszam na mojego Instagrama, bo tam podzielę się z Wami właśnie moimi pierwszymi i kolejnymi wrażeniami, jeśli chodzi o te produkty. Bardzo, bardzo dziękuję Wam za oglądanie tego vlożka. Wiem, że dawno mnie nie było, ale postaram się tutaj czasami się pojawiać i bywać. Ściskam Was mocno i do następnego. Pa, pa.